Ciao ragazzi, buonasera. Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem o bardzo prostej i krótkiej konstrukcji gramatycznej, takiej, której używamy, kiedy zaraz, za chwilkę coś będziemy robić. Tak jak wspomniałam we wstępie, chciałabym opowiedzieć Wam dzisiaj o bardzo prostej, króciutkiej konstrukcji stare per. Stare per używacie wtedy, kiedy za chwilkę coś będziecie robić. Właśnie zaraz coś zrobicie, przymierzacie się do czegoś. Co będzie Wam potrzebne, żeby użyć takiej konstrukcji? Przede wszystkim potrzebujecie czasownika stare, który już odmienialiśmy kilka razy, ale tak dla przypomnienia, stare w czasie teraźniejszym odmieniamy następująco. Io sto, tu stai, lui, lei sta. Noi stiamo, voi state, loro stanno. Oprócz czasownika stare, odmienionego oczywiście czasownika stare, potrzebujecie jeszcze per oraz bezokolicznika, czasownika, którego właśnie chcecie teraz użyć. Na przykład, jeżeli chcecie powiedzieć za chwilkę, zaraz będę brać prysznic, właśnie przymierzam się do tego, to takie zdanie będzie brzmiało następująco. Io sto per fare la doccia. Sto per fare la doccia, czyli zaraz będę brała prysznic. Scusa, ma non ho tempo. Sto per andare al lavoro. Przepraszam cię, ale nie mam czasu. Właśnie wychodzę do pracy. Za chwilkę wychodzę do pracy. Sto per andare, czyli właśnie wychodzę. Za chwilkę wychodzę. Wyobraźcie sobie sytuację, że ktoś do Was dzwoni, no ale strasznie się spieszycie, za chwilkę będziecie wychodzić z domu, musicie szybko tylko pozbierać swoje rzeczy, no i już wychodzicie. Odbieracie więc telefon i mówicie: Ti richiamo più tardi, sto per uscire. Oddzwonię do Ciebie później, właśnie wychodzę. Sto per uscire. Właśnie wychodzę, za chwilkę muszę wychodzić. Kiedy Wasze dzieci broją, bałaganią i już macie dosyć, możecie użyć tej konstrukcji, na przykład w zdaniu za chwilę stracę cierpliwość. Dość. Sto per perdere la pazienza.
Signori, dunque, preparatevi, perché sto per mostrarvi La tazza matrimoniale, altrimenti detta wedding dream, altrimenti detta bisogno. Un genio. Un genio. Un genio, genio. Un genio.
W komentarzach kilka razy już prosiliście mnie o cykl, o wskazówki dotyczące książek, które warto czytać po włosku. I chciałabym dzisiaj zacząć od książki włoskiego autora oczywiście. Mam na myśli Gianrico Carofiglio. Carofiglio, który był kiedyś politykiem, był prokuratorem, więc zna się na rzeczy. Z czego znany jest Carofiglio? Carofiglio, może pokażę jednak tą książkę. Carofiglio napisał serię, cykl książek, kryminałów tak naprawdę, ale to nie są takie kryminały z prawdziwego zdarzenia. Tam nie ma wielkiej intrygi. Książka jest dosyć lekka, dosyć łatwo się ją czyta, dlatego właśnie ją polecam. Carofiglio napisał kilka książek o podobnej tematyce. Tak jak powiedziałam wcześniej, to jest cały cykl, cała seria. Wspólnym bohaterem, tak naprawdę, wspólnym mianownikiem we wszystkich książkach jest bohater. Bohater Guido Guerrieri, który jest adwokatem. Na początku, w pierwszej tej książce, w pierwszej części, czyli Testimone Inconsapevole, świadek mimo woli, tak brzmi polski tytuł, Guido Guerrieri jest facetem, któremu się powodzi. No ale troszeczkę zaczyna mu tam nie wychodzić i odchodzi od niego żona. Wpada w depresję, troszeczkę sobie nie radzi życiowo, ale podejmuje się troszeczkę wbrew swoim wcześniejszym działaniom obrony Senegalczyka, który został oskarżony o zabójstwo dziewięcioletniego chłopca. Ja Wam nie będę zdradzać oczywiście wszystkich szczegółów, powiem tylko, dlaczego w ogóle warto tę książkę przeczytać. Dlatego, że tak jak powiedziałam wcześniej, jest lekka, przyjemnie się ją czyta. Jeśli na przykład lubicie tę tematykę, czyli lubicie kryminały, ale jeszcze nie bardzo radzicie sobie z językiem włoskim, no to chyba jest to dobry moment, żeby przeczytać tę serię, albo przynajmniej tę pierwszą część. Fajne jest tutaj poczucie humoru bohatera, głównego bohatera, właściwie tak naprawdę autora przecież książki. Czyta się ją fajnie. To jest taka książka do poduszki wieczorem, albo na przykład teraz mamy już troszeczkę ładniejszą pogodę, W ogródku, na balkonie. No, nie jest bardzo skomplikowana, ale słownictwo jest fajne, fachowe, takie rzeczywiste. Nie ma takich przeciążeń, udziwnień. To, co troszeczkę może sprawiać problem w języku włoskim, czytając książki w języku włoskim, to oczywiście passato remoto. Passato remoto, którego używa się w książkach bardzo często. I tutaj passato remoto oczywiście również się pojawia. Ale skoro książka opisywana jest dosyć lekko i łatwo, takim fajnym, płynnym językiem, to tego passato remoto też jest mniej. Tu jest dużo oczywiście też dialogów, chociaż no, opisów również, <laughs> nie tylko dialogów, no ale w dialogach oczywiście passato remoto nie jest używane. To jest też taki dobry moment, jeśli dopiero co poznaliście passato remoto, żeby sobie te formy zapamiętać. Dlatego, <laughs> że to jest czas, którego dosyć trudno nauczyć się w sytuacjach codziennych, bo passato remoto w takich dyskusjach właściwie nie jest używany albo nie jest używany zbyt często, bo to zależy też, gdzie wyjeżdżacie, dokąd wyjeżdżacie, z kim rozmawiacie. Ale w książkach zdecydowanie używany jest nadal. Także polecam, jeśli jeszcze nie czytaliście żadnej książki i jesteście na takim poziomie no, B1, myślę, no to możecie się już z książką po włosku zmierzyć. Czemu nie? È tutto per oggi, vi auguro un buon fine settimana, come sempre. Życzę udanego <laughs> weekendu, jak zawsze oczywiście. No i cóż, trzymajcie się. Do zobaczenia. Ci vediamo. Ciao, ciao!